Siema wszystkim, słuchajcie, witam Was serdecznie w nowym roku 2023. Tak, zleciało, zleciało. Co niektórzy życzyli mi, czyli nie to, że życzyli, ale tak <laughs> w dawnych czasach, że nie dożyję 30, no 40 prawie już mnie goni, więc dało radę, tak? Nowy rok też się przeżyje i będzie dobrze. Chciałbym Wam pokazać mój ogród. <laughs> Czyli wiecie co, ogród to może mało powiedziane, to jest szczątek, co z niego zostało po ostatnich opadach śniegu. Myślałem, że moja naturalna preria będzie wyglądała beautiful. No wyszło to kurde koszmarnie. Zaraz ją będę tu naprawiał, będę podwiązywał trawy, będę ogarniał wszystko. No i co? Wymyśliłem sobie jeszcze dzisiaj taką fajną rzecz na moją nową rabatę leśną, ale to zaraz Wam pokażę. W sumie może i nawet teraz. Chodźcie ze mną tam. Z pewnością wielu z Was zna ten zakątek z moich filmików. Było tu kilka pniaczków, kilka wapieni muszlowych, a ja za stodołą mam taką wielką kupę szlaki. Co to jest? Szlaka to jest taki materiał, który był dawniej wykorzystywany do budowy pustaka. No i jakże część mojego domu czy zabudowań gospodarczych była wykonana właśnie z tego pustaka. No ale lata mijały. Tutaj ten dom mam już 20 lat. No to liczmy, że ta szlaka ma gdzieś około lat 40, tak? I zobaczcie, jakie fajne z niej się porobiły skały. To zbryliło się jak piaskowiec. Porosło mchem. Słuchajcie, nic bardziej fajniejszego i piękniejszego, zerknijcie, do budowy tła dla rabaty naturalistycznej leśnej. O, tu mój kotek. Zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Na wiosnę tu będzie pełno czosnków niedźwiedzich i różnego rodzaju innych roślin. W szczeliny między skałki powtykam sobie różnego rodzaju roślinki, ale będzie mi zależało na tym, żeby zrobić coś na zasadzie podszytu Puszczy Bukowo-Jodłowej Wzgórz Świętokrzyskich, aczkolwiek nie mam tu ani jednego buka, ani jednej jodły, więc troszeczkę oszukamy to. Czekajmy efektu wiosną, tak? Teraz pokażę Wam, patrzcie, jak sobie oszczy <laughs> pazurki. Teraz pokażę Wam, jak wygląda reszta część mojego ogrodu. Zaczynając od tej strony, to jest rabata leśna. Tu pod moimi pięknymi starymi drzewami.
Ona właśnie będzie tak wkomponowana, z tej się będzie łączyła w tą i tam wejdzie na taki mój drewniak zrobiony z paproci. Ale nic, zobaczcie sobie. Wszystko, niczego nie grabiłem, zgrabię dopiero wiosną. Jak ziemia będzie sucha, będzie można po niej wchodzić, bo na chwilę obecną, jak wejdziemy sobie, staniemy, to się po prostu zapada. A jeszcze pod moim ciężarem, no to tym bardziej. No śnieg, co uczynił śnieg u mnie? Śnieg u mnie uczynił to, że więcej moich roślin, tu sobie po tym skalniaku przejdę, wypadło. Trawy wyglądają jak nie powiem co. Wierzba Hakuro właśnie zakończyła żywota. No niestety, ale sobie dziewczyna nie poradziła. O, pokażę Wam. Pamiętacie, jak razem sadziliśmy i przesadzaliśmy, dzieliliśmy rozchodniki? Zobaczcie, jak pięknie już puszczają <laughs> nowe różyczki. To są nowe roślinki. Zobaczcie, jaka jest żywotność, ale przykryjemy sobie liśćmi. Tu są pierwiosnki, które w tym sezonie również podzielę. No i wszechobecne malwy, słuchajcie, one się wyszywają w rance wszędzie. No i moje piękne trawy. To jest tak zwany trzcinnik brylantowy, gdyż po opadach deszczu i przy dużej rosie na jego kwiatostanach i źdźbłach powstają takie kropelki rosy, tak jakby. To wygląda jak brylant. Nie ma co się oszukiwać. Ogród wygląda pięknie wtedy, kiedy ma tło, tak? Zimą w szczególności. To tło u mnie jest słabe, gdyż mam bardzo mało roślin iglastych. Troszeczkę dosłownie, bo mam psa, pies szczy mi wszędzie, no i po prostu niszczy mi te rośliny. Czekam, aż aniołek zaśnie spokojnie i wtedy mogę sobie już coś porobić, tak? Ale tu pięknie, pięknie ta sosna wygląda. Zobaczcie, kupiłem ją w szkółce za 40 zł. Była podpisana jako porzeczka. <laughs> Czasami takie akcje się zdarzają. No, tutaj wszystko zrujnowane. Oczywiście zachwaszczone. Teraz zimą fajnie widać pokrój skałek. Zobaczcie, jaką fajną gąbkę u siebie na polu znalazłem. Tu jest kolejna. Jest tu troszeczkę, na tym skalniaku jest tyle fajnych skałek, słuchajcie, które sobie, jak jestem na jakiejś wycieczce, to sobie sprowadzam te skałki.
I wtedy kombinuję skalniaczek, więc jest tu cały miszmasz skałek. Przejdźmy sobie dalej na prerię. Tutaj widzicie, zasypywałem doły, bo jak wjeżdżał samochód z węglem, to mi się zakopał, było wtedy grząsko. No i kilka taczek ziemi musiałem wywalić na trawnik, żeby te doły zasypać. Ale się niczym nie przejmuję, nie dosiewam trawy, <clears throat> bo to wszystko fajnie na wiosnę zarośnie. Na wiosnę jeszcze myślę, że w marcu zrobię wertykulację tego całego trawnika. No trawnik to nie jest, to jest łąka. Tu było jedno wielkie zarośle. Rosły krzaki, rosły samosiejki, rosnął perz. Tylko i wyłącznie przez to, przez koszenie, tylko i wyłącznie przez wertykulację i delikatne dosiewki, bo tu nie nawoziłem ziemi niczego. Teren jest taki, jaki tu zastaliśmy. Zrobiła się murawa. Nie jest to trawnik idealny, bo do trawnika to mu dużo, dużo brakuje. Ale słuchajcie, wiosną, jak zakwitną tutaj koniczyna, jak zakwitnie tutaj mniszek lekarski, no to po prostu to jest bajka. I nic ino się cieszyć. Pszczoły moje sobie latają, znoszą sobie pyłek z mniszka, z koniczyny białej, czy również z jaworów. A teraz, moi mili, zerknijcie sobie tu. Tu jakby pierdolnęła bomba atomowa. No wszystkie te trawy, wszystkie moje byliny, wszystko się położyło. Na razie nie będę tego przycinał, bo nie chcę, żeby mi trawy poprzemarzały, bo różnie to jeszcze może być. Delikatnie je tylko podwiążę, żeby stały, żeby to jako tako wyglądało. <clears throat> Ja też tak mówię fajnie, bo za bardzo darłem gębę na Sylwestrze. Takim oto sposobem, moi mili, będę się z wami żegnał, a jeszcze wam coś pokażę, jak fajnie wyglądają moje goździki kamienne, brodate inaczej, które sobie posiałem w tamtym roku już. Zerknijcie, moi mili. To są goździki kamienne, brodate również, to się tak nazywa. One zawsze ja sobie je kojarzę, jak rosły sobie na działkach, w ogródkach działkowych, jak i później były sprzedawane pod cmentarzami i dawane jako bukiety na groby dla naszych bliskich. Ale ja je bardzo lubię, pamiętam je z dzieciństwa, mam do nich sentyment. Tutaj mam bardzo pełno samosiejek miesięcznicy. Ona sobie będzie rosła, będzie w tym roku może nie zakwitnie, ale następny rok zakwitnie. Również wysiało mi się tu pełno wieczornika damskiego. O, a tu przyszedł mój drugi kot Filemon, którego wczoraj przyłapałem, jak chodził po dachu na stodole. I zaraz kitka będzie go atakowała.
Nie, teraz się lubią.